Siema, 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 pozdrowienia z podziemia, to oczywiście Ziutkowy Karzeł, a dzisiaj gramy w Roblox Piggy. Więc no. Pierwsze, co mam do powiedzenia, to to, że dzisiaj gramy w rozdział 11, czyli rozdział 11, ale no. To jest placówka. Nie no dobra, placówka. Bot. Ogólnie jeżeli chcecie zobaczyć mnie, jak ja gram na przykład online z innymi graczami, a to sobie poczekacie, aż w końcu znajdę jakąś lepszą nagrywarkę, a nie OBS-a śmieciowego. Nie ukrywam, OBS jest śmieciowy. Bynajmniej na laptopy. Ale tu taki w chuj śmieciowy. Na nagraniu 100 ileś tam FPS-ów mam, a jak odtwarzam już, no wiecie, podczas nagrywania jak gram, nie? Na przykład z Granny chciałam ostatnio nagrać Speedrun Edition. Miałem 140 FPS-ów podczas gry, ale jak już włączyłem to, no, wyłączyłem nagrywanie, no to spojrzałem sobie na wideo, jak to wygląda. Wideo. No i ja widziałem tam chyba z 5 klatek na sekundę. No, szanujmy się, OBS jest śmieciowy. Bynajmniej jak dla mnie. Tak mi się wydaje. Spawn chyba jeszcze pamiętam. Piggy. Znaczy... O kurde, ale by wypadł, to by było niefajnie. O, mamy naszego przyjaciela, który już po nas idzie. Zapomniałem wam przetłumaczyć cutscenki początkowej. Przepraszam. Przepraszam bardzo. Ale tutaj będzie trochę ciężej według mnie. Nie wiem czemu, ale od razu tak zakładam, że będzie ciężej tutaj. Powymijamy się z przyjacielem, kolegą. Nie masz mi to za złe, prawda? No dopiero tam za drzwi szarpie. Więc nie ma jakiejś tragedii. Wręcz goodbye. Nie chcę tego teraz robić, później to zrobię. Najpierw chcę otworzyć tutaj. Może dam marchewkę. Albo wyrzucę. To jednak zły pomysł. Chodźmy może otworzyć to miejsce. Jak to się nazywa? Nigdy się nie dowiemy. Czerwony klucz tu miał być. O, dobra, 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 znalazłem. Dostałem skaner blueprint.
W ogóle dajcie znać, czy chcecie taką serię Piggy, ale wszystkie jumpscary. Zrobię coś takiego jak wszystkie jumpscary od dewelopera. To jest pewne. Ale dajcie znać, czy chcecie Piggy. Naprawdę. Zapewne i tak nikt nie napisze komentarza, ale może znajdzie się w końcu jakiś fajny widz, który będzie przez jakiś czas mnie oglądał, komentował moje filmy, a nie oglądał pierwsze 3 minuty. Czas użyć jakichś umiejętności może? Idziemy z gaśnicą. Idziemy. Jak mu przyjebie, to zobaczy. O Jezu, nienawidzę particlesów. O fuck. To jest moment, kiedy jestem w dupie? Chciałbyś. Let's go! Wiecie, staram się mieć trochę ciekawy content, ale nie ma w tych czasach prawie co nagrywać. O fuck. Chwila! Chwila. Czy ja tego tutaj nie zostawiłem? A no właśnie. A no siema, mordo. Znowu się wymijamy. Nieprzyjemny sposób. Mam nadzieję, że dam radę go wyminąć. To był moment grozy. To był prawdziwy moment grozy. Nie ma co. To był moment grozy. Taki... Dobra, nie będę tego powtarzał, bo to się robi. Wiadomo. Nudno. Niebieska karta. No i pyk. I co, mamy ending jeszcze? Wiecie co? Pobawmy się trochę z nim, żeby nie było takiego krótkiego odcinka. Otwórzmy sobie broń. Bo wiecie, to nie ma dni, tak jak w graniu, albo prób. Tutaj jedna próba i chuj. I giniesz. Nie jest jak w graniu.
Ciekawe, czy możemy zastrzelić tych żołnierzy. Warto to będzie sprawdzić. Jeżeli jakiś żołnierz zostanie, to chętnie to sprawdźmy. Podążajmy za naszą przyjaciółką, która jest wolniejsza od nas, a jest starsza. Prawdopodobnie starsza. Nie wiem jednak... Uuu! Nie, nie ciebie, nie ciebie. Nie działa! To wiecie co, może pójdźmy uciec już. Nie no, zgińmy. O, jeszcze by mnie zabił, nie chciałem tak. Dobra, ending! To jest gdzie pan P jest. To jest miejsce, w którym znajduje się pan P. Jesteśmy gotowi stanąć twarzą w twarz. Nieważne gdzie. Czekajcie. Co? George! Co ty tutaj robisz? Siostry Zizi powinny na ciebie patrzeć. Przekonałem je, żeby zagrać w chowanego. Czemu podążaj za nami? George! Chciałem zobaczyć osobę, która skrzywdziła moją rodzinę. I ten ambient w tle. Wygląda na to, że przyprowadziłeś paru przyjaciół. Użytkowniku, zabierz George'a ze sobą. Ja i Kucyk przytrzymamy ich. Trzymaj się blisko mnie, George. Zebra. Jeżeli nie uda nam się tego zrobić, to chciałbym, żebyś wiedziała. Okej, Kucyk. Wiem. To było takie, wiecie, takie tłumaczenie na odpierdzie. <laughs> A to jeszcze nie koniec. Ziemniak. Stałem się kłopotem. Próbowałem stworzyć rzeczy lepsze, ale zakończyłem je tworzeniem ich gorszy. Panie P! Przyszliśmy powstrzymać twoje złe plany. To niemożliwe. Powiedział fioletowy ziemniak. Wy dwaj nie jesteście prawdziwi. Moje myśli znowu ze mną grają. Ludzie, których pokonałem, teraz mnie prześladują. O czym on gada? Zginęliście już. Zostawcie mnie.
Musimy iść za nim. O, polska społeczność grani. No. To był Piggy rozdział 1. Nie, no dobra, przestańmy, bo to już denerwuje trochę, co nie? To był Piggy rozdział 11. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę i tego subika, bo ostatnio przeglądałem staty swojego kanału. Gdyby wszyscy ludzie, którzy mnie oglądają, zostawiliby suba, to ja bym miał już dawno z 2000 subskrypcji chyba, nie? Bym był sławny, ale pewnie większość ludzi mnie ogląda na telewizorach. A wiadomo, na telewizorach, no, trochę ciężej tam operować. Ale no. No co no, nie ma nic więcej do powiedzenia, no siema.